Makieta bazy księżycowej AGROMOON zajmującej się uprawą roślin została wykonała w okresie od lutego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez uczestników Filarowego Koła Astronomicznego działającego w Stargardzkim Centrum Nauki FILARY. Starsza grupa dwanaście lat plus przygotowała makietę krateru oraz powierzchnię Księżyca, natomiast młodsza grupa dzieci w wieku od szóstego do jedenastego roku życia stworzyła habitaty, rośliny i łaziki. Obie grupy wspólnie pracowały nad ostateczną kompozycją całości.